Uwierzycie, co odkryłem. No po prostu nie uwierzycie. Jest w Poppy Playtime, nie? No i tutaj widzicie taki piękny obraz. Tak, to jest kontroler od Xboxa, ale zaraz coś zobaczycie. Patrzcie. Skip intro. Musicie coś zobaczyć. Ja wam to pokażę, to jest po prostu coś, w co nie uwierzycie. Kurde, ostrość słabo łapie. Ale słuchajcie, grałem sobie dzisiaj w Poppy Playtime, nie? Grałem sobie na padzie dzisiaj. Tak, mam ochotę, żeby pograć sobie na padzie w gry na telefonie. No i zobaczcie, co odkryłem. Widzicie? Ja nie ruszam tutaj nic. Niczym nie ruszam tutaj w grze, tylko padem ruszam. Rozumiecie to? To oznacza, że Poppy Playtime niedługo będzie dostępne na Xbox i konsole tego typu, bo jest po prostu programowane na pada i to jest po prostu niesamowite. Jakbyście nie wierzyli, to kamerą też się tu da ruszać tak powoli, dziwnie. Widzicie? I ja to nagrywam zupełnie kilka minut po tym, jak to odkryłem. Po prostu się teraz tak jaram, tylko nie można nic zrobić, tylko oprócz tego, że można ruszać się. Trochę słabo ostrość łapie, sorry za to. Ale no spójrzcie, powiększę wam tą kamerkę. No spójrzcie, mam tutaj to. I normalnie chodzę w Poppy Playtime. Naprawdę zobaczcie, że ja tu tym joystickiem nie ruszam. Tak to wygląda, jak nie ruszam padem, tylko tym joystickiem w grze. Widzicie? I to jest dowód. Ja nie okłamuję was, naprawdę. To jest po prostu coś. Będzie można niedługo to robić na Xboxie. O, play. Poppy wants to play. Poppy chce grać. <laughs> Raczej się bawić tutaj. A dobra, nieważne. Już koniec tego. Jak widzicie, to można tutaj normalnie robić. Co prawda, żeby zdobyć GrabPacka i wszystko tutaj zrobić, to trzeba dotykać normalnie ekranu. Kurde, trochę mi się telefon <laughs> trzęsie, sorry. Sorry. No i ja tutaj muszę dotykać, zobaczcie, teraz nie dotykam pada. I żeby kod wpisać, trzeba to tutaj. Po prostu trzeba umieć kod po pierwsze, a po drugie trzeba się pozbyć pada. Dobra, spróbujemy może. Jak chcecie odcinek z tego, jak przechodzę Poppy Playtime na padzie, to napiszcie w komentarzu. Ale ja się tym tak jaram, że to odkryłem, że aż sobie to sprawdziłem w internecie i Poppy Playtime rzeczywiście ma być niedługo na Xbox, PlayStation i I Switch. Mam Switcha OLED. Tak. Dobra, nieważne, nie będę się flexował tym. Dobra, to do jutra czy coś? W każdym razie się tym tak jaram. Szkoda, że kamera się tak wolno rusza. Nie no, jak chcecie, żebym przeszedł Poppy Playtime na takim padzie, to napiszcie w komentarzu, a my się żegnamy. No.